Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie w niedzielny wieczór i zapraszamy tradycyjnie na spotkanie z magazynem Liga+ Extra. Dzisiaj Liga+ Extra prezesów. A dlaczego? Przedstawiamy teraz naszych gości. Pan Piotr Rutkowski, wiceprezes Lecha Poznań.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, panie prezesie, panie Piotrze. Jest z nami także były prezes Łódzkiego Klubu Sportowego, wiceprezes, pan Tomasz Wieszczycki. Dobry wieczór panu, panie były prezesie.
Zdarzyło się. Dobry wieczór.
Jest z nami także pan Sławomir Stępniewski, pan Sławek, plus teraz pan prezes. Teraz poprosimy, panie Sławku, dobry wieczór przede wszystkim, żeby pan nam to wszystko wyjaśnił, bo nasi widzowie się bardzo martwią.
Witam, dobry wieczór.
Czy to przypadkiem nie oznacza, że jak będzie pan prezesem Radomiaka, to nie będzie pan się pojawiał w Lidze Plus Ekstra? Mamy sygnały o pierwszych omdleniach wśród naszych widzów, więc chcielibyśmy teraz...
Nie widzę przeciwwskazań.
Czyli będzie pan z nami. Bardzo nas to, bardzo nas to cieszy.
Tak, tak. Z mojej strony nie ma problemu. To jest przykład, jak fascynacja piłką może mieć <laughs> różne odcienie, także nie widzę nic zdrożnego w tym, że
Ale pan to w domu nie lubi siedzieć chyba, co?
to prawda. <laughs>
Pociągnąłbym ten wątek, bo kiedyś dawny prezes Manchesteru City powiedział, że milionerem na piłce można zostać tylko wtedy, kiedy się wchodzi do piłki, będąc miliarderem, ale...
Takie same powiedzenie dotyczy lotnictwa. Tak się mówi właśnie, że trzeba być miliarderem, żeby zostać milionerem.
Aha. Czyli ma pan też za dużo pieniędzy, to już też wiemy. Nie tylko nie lubi pan posiedzieć w domu.
Znaczy, na pewno jest bardzo trudno zarobić, a ja przyznam, tak, to też.
Ogólnie w życiu, pan mówi. Ogólna refleksja pana naszła teraz.
Tak, ale jeśli chodzi o piłkę, no to za zabawę trzeba płacić, chociaż zabawa to może złe słowo, to bardziej pasja.